Wiecie Państwo, ja żyję trzydzieści cztery lata i wszystkie te trzydzieści cztery lata w Krakowie i nad tą rzeką, obok której teraz idziemy, dodam, że to Wisła, byłem setki, może nawet tysiące razy. A co jest na dnie? Nie mam zielonego pojęcia, ale dzisiaj spróbujemy zobaczyć, co tam jest dzięki takiemu małemu, prostemu i nie aż tak drogiemu urządzeniu. Ale co to w ogóle jest? Trochę teorii o tym, co to właściwie jest. Dron podwodny Chasing Dory. Drony nam się kojarzą oczywiście z tymi małymi śmigłowcami, które latają nam często nad głowami, kupujemy je na komunię dzieciakom i generalnie stały się fragmentem naszego życia. I to jest pewnego rodzaju nowość, w tego typu sprzęt istnieje od lat, jest wykorzystywany także profesjonalnie na szeroką skalę, ale na takim rynku komercyjnym wciąż jest czymś dość rzadko spotykanym. Kamera Full H D, dwie mocne lampy pod wodą, ciężko z widocznością, one są konieczne, opływowy kształt i pięć tak zwanych pędników, to są takie śruby jak śruby w motorówce czy w okręcie, dwie sztuki tutaj, jedna sztuka tutaj, one regulują nam pozycję w pionie, zanurzanie się, wynurzanie, także przechyły i dwa pędniki, które zapewniają poruszanie się do przodu i do tyłu. Tutaj mamy wlot wody, który umożliwia tą cyrkulację. Całe urządzenie jest dość lekkie, około mniej więcej półtora kilograma, mieści się do takiego futerału specjalnego i oczywiście problemem jest łączność, to znaczy w powietrzu te fale elektromagnetyczne rozchodzą się łatwiej, przez wodę on się zanurza do piętnastu metrów, jest trochę trudniej. Żeby się połączyć ze smartfonem, mogłyby powstać pewne problemy, dlatego elementem zestawu jest taka boja. To jest niewielkie urządzenie, które się unosi na wodzie, połączone to jest długim wodoodpornym kablem. Ona rozsyła sygnał Wi-Fi i to właśnie przez niego łączymy się z tym urządzeniem i możemy nim sterować. Drony latające są swojego rodzaju namiastką latania. Większość z nas nie ma możliwości przelecieć się nad miastem, nad górami w śmigłowcu, a nawet jeśli byśmy byli w stanie, to to jest strasznie drogie. Podobnie większość z nas ma niewielkie możliwości zanurzania się pod wodę. Wiadomo, maska, rurka, płetwy to nie są drogie rzeczy, można na te cztery pięć metrów gdzieś tam się zanurzyć. Raczej większość z nas wiele głębiej nie zejdzie, takie zanurzenie potrwa paręnaście sekund.
A jeśli chcemy czegoś więcej, to trzeba iść na kurs. To urządzenie kosztuje około dwa i pół tysiąca złotych. Taki kurs to już jest przynajmniej połowa tego, przynajmniej ja tyle płaciłem lata temu, a potem robiłem jeszcze ten bardziej zaawansowany kurs ratownika. To już te trzy kursy zdecydowanie przekraczały ceną wartość tego urządzenia, nie mówiąc o sprzęcie. Sprzęt do nurkowania to potrafią być nawet dziesiątki tysięcy złotych, więc to jest po prostu ekonomiczne. Czy to są takie same wrażenia? Nie. To po prostu jest namiastka, tak jak w przypadku latania dronem, to nie jest to samo, co latanie osobiście w śmigłowcu czy samolocie. Tak samo zanurzanie się tym i obserwowanie podwodnego świata przez oko kamery nie jest tym samym, co faktyczne zanurzenie się pod wodą. Niemniej jednak ma to swoje zalety. Wróćmy jednak w teren. Tutaj mamy niewielki kawałek wzmocnionego nabrzeża. Będzie idealny, żebyśmy rozłożyli się z całym tym sprzętem. Cały ten sprzęt to nie jest aż tak dużo. Mamy samego drona. Do niego w komplecie, proszę Państwa, mamy tak naprawdę dwie części. Długi kabel podwodny i boję. Boja, jak to boja, unosi się na wodzie, co oznacza, że cały czas jest w zasięgu fal radiowych. Połączymy się z nią zaraz za pomocą smartfona. Ten sprzęt nie ma absolutnie żadnych guzików, wyświetlaczy. Cała komunikacja odbywa się za pośrednictwem telefonu, a żeby go włączyć, trzeba po prostu połączyć boję i drona kablem. Widzicie Państwo, on się już świeci, już zaczął reagować na komendy. Zamontujemy jeszcze dodatkowy system zabezpieczenia gry online. To jest stary kabel lanowy, który wczepimy sobie w taki sposób, żeby nurt rzeki nie porwał nam tego sprzętu za daleko. Zazwyczaj myślę, że takie środki ostrożności nie są potrzebne, ale nie używamy tego sprzętu codziennie, więc lepiej, lepiej być zabezpieczonym niż smutnym. Następnym etapem jest oczywiście otworzenie aplikacji. Wygląda na to, że w tej chwili połączenie jest stabilne, więc pływaj po morzach i oceanach. Tylko zaczepię sobie jeszcze drugą część naszego, naszego zabezpieczenia w taki sposób, żeby nam ten Ten żółta łódź podwodna nie popłynęła gdzieś, gdzie nie powinna. Oczywiście sprzęt jest wodoodporny, więc nie trzeba się bać, że go zamoczymy. On został stworzony po to, żeby go moczyć. Do przodu płynie. Jeśli chcemy go zanurzyć, możemy zarówno użyć pędników, które go po prostu spychają w dół, jak i obniżyć nos i popchnąć do przodu. Oczywiście sterowanie przy użyciu smartfona nie jest prawdopodobnie tak wygodne jak przy użyciu takiego specjalnego kontrolera, który trzeba dokupić osobno. Niemniej jednak wyraźnie widać, że da się coś takiego uzyskać. Ten dron reaguje na nasze polecenia, skręca, pływa. Teraz, proszę Państwa, wypływamy kawałek dalej. Ten nasz kabel się zrobił już dość napięty. Nie widzimy drona w tym świetle, ciężko zobaczyć, co tu jest, się dzieje pod wodą, więc sterujemy trochę na ślepo. Niemniej jednak sterujemy i to jest ważne. Tu mamy dwa takie, nazwijmy to, udawane joysticki. Jeden z nich odpowiada za skręty, poruszanie się przód-tył, drugi pozwala nam się zanurzać i wynurzać. W tej chwili jesteśmy na głębokości ponad jednego metra. Jest to dość prosty system. Jeśli ktoś z Państwa grał kiedyś w gry komputerowe, to raczej nie powinien mieć z tym problemu, bo to jest trochę jak sterowanie dowolnym pojazdem padem. Sądząc po tym, co widzimy na ekranie, to nawet jeśli byśmy tutaj zobaczyli na dnie Wisły jakieś przerażające rzeczy, mieszkańcy Krakowa wyobrażają sobie, że tutaj zaginieni ludzie, skarby, stare samochody, takie rzeczy można znaleźć. Na razie nic nie wskazuje na to, żebyśmy faktycznie coś takiego widzieli. Oczywiście trudno się po takim małym urządzeniu spodziewać dużej mocy, więc tutaj w sytuacji, w której na przykład wieje wiatr, odczuwalnie sterowanie robi się trudniejsze. Odczuwalnie czujemy, że ten dron po prostu walczy z falą, walczy z wiatrem, ale jest w stanie to w jakimś stopniu pokonać ten opór materii. Ja oczywiście cały czas nagrywam pod wodą, bo to jest jedno z podstawowych zadań tego drona, nagrywanie tego, co tam widzimy na dole, choćby dlatego, żeby na większym ekranie, to Full H D bez oślepiającego słońca, sobie to potem obejrzeć. I tutaj jest taka mała ciekawostka dotycząca sposobu, w jaki zapisujemy te dane. Otóż ten dron zapisuje je bezpośrednio na naszej boi, a stamtąd możemy je wydobyć tylko w jeden sposób, to znaczy za pośrednictwem aplikacji w telefonie.
Dzisiejsze testy mamy już za sobą. Ja bym się jeszcze chętnie pobawił, ale zużyliśmy całą baterię. Nie ma w tym tak naprawdę wiele dziwnego. Drony generalnie zużywają dużo baterii, a on się porusza w środowisku znacznie gęstszym niż powietrze, niż te drony powietrzne. Niemniej jednak byliśmy trochę zdziwieni, że nie wytrzymał dłużej. To było powiedzmy około piętnastu do dwudziestu minut, przyznajmy, intensywnego pływania z nagrywaniem w trybie szybkim, z dużą liczbą zanurzeń, wynurzeń. To baterię siłą rzeczy zużywa. Co można o tym powiedzieć? Przede wszystkim ja nie jestem specjalnie zaskoczony tym, jak w gruncie rzeczy niewiele widać pod wodą. To jest standardowa rzecz. Ja jestem nurkiem z licencją, wiem, że pod wodą zazwyczaj widać niewiele i tak sytuacja nie jest zła, ponieważ te dwie mocne lampki to jest coś, czego zwykły człowiek, który po prostu zanurza się w wodzie, bardzo często przy sobie po prostu nie posiada, więc jest lepiej, ale to nie jest na pewno tak spektakularny efekt, jaki uzyskujemy dzięki dronowi latającemu. Tam widać dużo, widać z powietrza, to jest coś, co można pokazać znajomym i się faktycznie tym cieszyć, jak to wszystko jest widoczne. To jest raczej sprzęt dla fanatyków podwodnego świata, takich jak ja, bo przyznam, ja to uwielbiam, ale raczej jest to wciąż zabawka niszowa, choć zdecydowanie trzeba tutaj dodać, lepiej sprawdzi się w wodach tropikalnych, jeśli płyniecie na przykład nad, e, do Egiptu, na rafy koralowe, nad Morze Czerwone, tam sprawdzi się to o wiele lepiej w wodzie stojącej, im jest czystsza, tym więcej będzie widać. Tak czy inaczej jest to ciekawy sprzęt, który przede wszystkim faktycznie działa i to jest już jego podstawowa zaleta, jest prosty w użyciu, lekki, zabranie tego ze sobą nad wodę to jest kwestia zupełnie niedużego plecaka, więc nie jest to jakiś wielki organizacyjny koszt. Więc tak jak mówię, to jest raczej sprzęt dla fanatyków wędkarstwa niż dla jakiegoś zwykłego Kowalskiego, ale wciąż jeśli właśnie kimś takim jesteście, to można, myślę, go polecić. A jeśli macie dużo więcej pieniędzy, to warto powiedzieć, że istnieją także dużo droższe modele niż ten, gdzie prawdopodobnie efekty także będą lepsze, ale koszty potrafią już zrównywać się z używanym samochodem, a to jest już trochę sporo, jeśli nie planujecie dzięki czemuś takiemu zarabiać, tylko myślicie o wykorzystaniu czysto rozrywkowym. Dzięki piękne i widzimy się niedługo.